Dzień dobry, witam bardzo serdecznie pana Radka J. Odpowiadam na pana pytanie. Czy Rosja zaatakuje Ukrainę w dwa tysiące dwudziestym drugim roku? Pyta pan Radek J. Czy Rosja zaatakuje Ukrainę w dwa tysiące dwudziestym drugim roku? Mhm. Czy zaatakuje? Nie. Według kart nie. Mm, będzie raczej obserwacja, czekanie, em, brak działania, brak konsekwencji w działaniu i, i szóstka kielichów. Dodatkowo jeszcze dołożyłam sobie jedną kartę, no i to jest bardzo pozytywna karta mówiąca o, o bliskości, o fajnym otoczeniu pozytywnym, o powrotach do dzieciństwa, tak, o, em, no, o, o sympatii, tak, generalnie o rodzinie, także no, nie widzę tego. Em, co jest na tak, e, Król Mieczy, czyli Król Mieczy mówi o osobie, która, o mężczyźnie, tak, zazwyczaj, który, em, idzie przez pryzmat rozsądku, intelektu, przez życie, tak, mm, jakby u niego się liczą, em, analiza, em, twarde dane, tak, em, logika, intelekt, nie kieruje się sercem, nie kieruje się, em, tak, zazwyczaj nie kieruje się takimi, em, emocjami, absolutnie tutaj raczej trzyma je na wodzy. No i taki też człowiek będzie miał wpływ na właśnie na decyzję, na bieg zdarzeń, jakby jego decyzje tutaj będą najważniejsze. Em, on tu będzie miał wpływ na to, co, po-, jak potoczy się sytuacja, jak potoczy się to wszystko dalej. Także od tego człowieka wiele ze-, zależy, ale również karty, e, mówią, m, karty chcą przekazać tak, że, e, tutaj warto kierować się w tej sprawie intelektem i, i rozsądkiem, bo emocje, czy też właśnie uczucia, em, i kwestie takie, no, mm, serca, tak, to, to niekoniecznie tutaj będą miały, em, będą odgrywały tak, e, główną rolę, tylko właśnie intelekt. Ale przede wszystkim ten człowiek będzie miał wpływ na decyzje i na losy. E, co jest w niej karta cesarzowej? Cesarzowa, e, generalnie mówi o, mm, cierpliwości, tak, prosi o cierpliwość. E, cesarzowa mówi również o narodzinach, tak, dziecka, ale również idei, koncepcji, mówi o ciąży, mówi o partnerce docelowej, tak, mówi o ro-, rozwoju, o, ym, o plonach, tak, o wszystkim, co jest takie pozytywne, no ale to jest w negatywie, tak, czyli karty, mm, tutaj wskazują, że no, jako takiego, em, rozwoju sytuacji, tak, em, ani w dobrą w zasadzie, w zasadzie, ani w złą stronę nie będzie. I tutaj też taka, mm, według kart, no, cierpliwość może zostać, e, tutaj należałoby się wykazać cierpliwością, a jej może po prostu zabraknąć, tak? Generalnie, nie wiem, społeczeństwu, y, ludziom, tak, może zabraknąć cierpliwości, y, a war-, warto by było w tej sytuacji się nią, no, y, charakteryzować, tak? No bo on tu jest potrzebny, ale również, no, nie będzie tutaj takich, e, ża-, żadnych narodzin nowej koncepcji, tak? Żadnych, e, tutaj rozkwitu, niczego w zasadzie nie będzie, tak? No ale to w sumie tak lepiej tak niż gdyby, ym, Miało być co innego. No ale w każdym razie e, nie według kart nie, ale trzeba by było się wykazać cierpliwością w tej kwestii i takim spokojem, no, w miarę możliwości. Karta Rady Dziewiątka Buław, tak jak powiedziałam, to jest karta mówiąca o tym, że jest brak działania, że jest obserwacja, że tutaj należy też się wykazać, no raz, że cierpliwością, dwa intelektem, to jeszcze trzy, tak, obserwacją i takim, no to jest brak konsekwencji w działaniu, ale też brak działania, czyli bierność. Po, posiedzimy, popatrzymy, poobserwujemy sytuację i tak też jakby według kart należy się zachowywać. No i tak jak mówiłam, szóstka kielichów, bardzo pozytywne otoczenie, fajne, gdzieś tam pomoc, wsparcie również, tak, e, ze strony innych, także no nie według kart nie widzę, żeby Rosja zaatakowała Ukrainę w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Będzie raczej po prostu przeczekanie i pozytywne, gdzieś tam wspierające otoczenie. Dziękuję bardzo serdecznie, życzę wszystkiego co najlepsze. Dziękuję za zaufanie, do usłyszenia, do zobaczenia.